Andrzej Duda właśnie pokazał środkowy palec wszystkim, którzy myśleli, że przemoc polityczna w Polsce nie jest tolerowana. Kilka dni temu sugerował, że może by warto w Polsce od czasu do czasu kogoś powiesić, a dzisiaj ułaskawił Roberta Bąkiewicza, czyli pisowsko-nazistowskiego pupilka, który podczas strajku kobiet zaatakował babcię Kasię. Bąkiewicz został skazany prawomocnie za przemoc wobec starszej kobiety. Miał odrobić prace społeczne, zapłacić dziesięć koła i publicznie ogłosić wyrok. No ale przecież to swój chłop, więc wkracza Adi i jednym podpisem pokazuje wszystkim następującą rzecz. Jeśli bijesz kobiety, ale robisz to pod biało-czerwoną flagą i pomagasz naszemu obozowi politycznemu, to jesteś nietykalny. I tu nie chodzi już nawet o samego Bąkiewicza, bo ten typ od dawna powinien być symbolem politycznego marginesu zamiast beneficjentem prezydenckich łask. Sami zauważcie, mamy prezydenta Dudę mówiącego, że problem Polski polega na tym, że dawno nikogo nie powieszono za zdradę. Mamy Brauna, który otwarcie neguje istnienie komór gazowych w Auschwitz. Mamy nacjonalistyczne bojówki grasujące na granicy, chwalone przez prezydenta elekta. A teraz w ramach wisienki na tym zgniłym torcie mamy prezydenckie ułaskawienie dla agresywnego naziola. I to nie jest przypadek, to jest przyzwolenie na przemoc pod jednym warunkiem. Musisz nosić właściwy znaczek w klapie. I właśnie tak, krok po kroku, brunatnieje nam Polska. Dzięki za wsparcie i widzimy się jutro.